Artyści mówią o tym, co przeżywają. Jeżeli słuchacie RPK, jeżeli słuchacie Ciemnej Strefy, jeśli chłopaki mówią o ćpaniu, jeśli mówią o ulicy, to mam nadzieję, że to przerobili. Ale znam artystów, którzy nie przerabiali ulicy i śpiewają o ulicy. Jak słuchacie hip-hopu, słuchajcie tego, o czym mówią i weryfikujcie, czy to jest na fakcie w ich życiu. Dlatego, że ja cenię sobie hip-hop, dlatego, że jest na fakcie w życiu. Jak byłem na koncercie Hemgru i dali ostatnią płytę ze swojej trylogii, która w ogóle nie siadła odbiorcom, śpiewali inną płytę. I teraz, jeżeli chodzi o podkładanie, to moje pytanie, podłożyli się czy nie? Tylko po to, żeby się ludzie bawili, zamiast przekazać to, co mieli tak naprawdę w sercu. To jest bardzo ważne. Dzisiaj wieczorem organizujemy koncert pod hasłem Jak Pitbull. Dlatego mam koszulkę z Pitbulla, zakochany jestem w Pitbullu. Wiecie dlaczego? Dlatego, że Pitbull ma niesamowite cechy charakteru. Zobaczyłem w pewnym momencie na Facebooku też informację o Pitbullu, który uratował życie rodzinie, walcząc z kobrą. Pies zdechł. Pomyślałem sobie, to nie może tak być, że on jest agresywny. No i zainteresowałem się jego cechami charakteru. I cechy charakteru Pitbulla są niesamowite, bo jest wierny, jest wytrwały, odporny na ból, walczący czy dążący do celu mimo bólu. I cecha, która mnie najbardziej ujęła za serce, ma zrównoważony temperament. Sobie pomyślałem, ja cię, jak ja bym był takim chrześcijaninem jak ten pies z sobą, to ja bym tak chciał, tak się chwycić Boga mocno jak ten pitbull.
Chciałbym wam na początek opowiedzieć o sobie, bo tak jak Bogdan, nie miałem łatwo w życiu, chociaż nie miałem łatwo tylko dlatego, że nie chciałem mieć łatwo i robiłem jakieś głupie rzeczy w swoim życiu, nie? Krótko chciałbym wam o tym opowiedzieć w takim utworze, który się nazywa Przed snem.
Kolejny raz w Bielsku Białej. Zdumiało mnie to, że jak powiedziałeś na samym początku, przed tym spotkaniem nie mogłeś spać. Wydaje się, że powinna to być rutyna, bo to jest kolejne spotkanie, prawda? A mimo wszystko skąd to się bierze?
To bierze się z trudności, które każdy ma na swojej drodze. Jeżeli wychodzi gdzieś do przodu, żeby dać coś od siebie ludziom, żeby żyć pełnią, pojawiają się na tej drodze trudności. To jest wspaniała droga, niesamowita. Spełniają się marzenia, ale są też trudności. Czasami w nocy człowiek po prostu się stresuje, nie może spać przed tym, co będzie się działo w następnym dniu, ale to daje niesamowitą wartość.
Jeśli chodzi o rap, mam wiele metod, wiem, choć już nie jaram przed snem jak Method Man, a kiedyś smażyłem w oknie, żegnając się z dniem, zwijając spletą ten staw, co ryje nam czajnik. Uwielbiałem dać palnik okrutnie, nieraz wlewając w siebie przy tym wódkę, z przykrym skutkiem, nie wiedząc, jakie były fakty. Chłopaki mi mówili, że mama ściągała mnie z ławki nad ranem. Gdy później widziałem oczy matki, po nocy nieprzespane miałem ciarki, lecz szedłem dalej, wychodząc z klatki o piwnicę zahaczałem tam, gdzie temat kitrałem. Gieta brałem i jarałem nieraz białe, jak o tym myślę, daj spokój, po kilku browcach potrafiłem kraść matce samochód, miałem sporo wyskoków, których bym nie chciał, to prawda, a mój sen, snem nie można było tego nazwać.
To, co mówiłeś tym młodym ludziom dzisiaj tutaj, co mówisz za każdym razem, gdy spotykasz się z nimi na koncertach, czy właśnie w takich okolicznościach, jest ściśle związane z tym, co stało się z tobą. Jak to jest, że musisz dzielić się tym swoim doświadczeniem? Bo jeden powie, no stało się fajnie, zachowam dla siebie. Ale skąd taki imperatyw, żeby wychodzić i mówić to?
Jak coś się zmieniło w moim życiu, to poczułem takie głębokie, po prostu jakby <laughs> jakiś dogmat, że warto to robić. I że są osoby, które dzięki mnie mogą się zainspirować, tak jak ja zainspirowałem się w swoim życiu wieloma cudownymi i wspaniałymi historiami. I na początku w to nie dowierzałem, zresztą tak jak jeden z kroków, o których dzisiaj mówiłem w akcji Rób to, co kochasz, nie dowierzałem w to, ale okazało się, że to jest realne. I po kolejnych działaniach dostaję maile, podchodzą ludzie, coś się dzieje takiego, co daje człowiekowi jakby i siłę, i motywację do tego wszystkiego. I przede wszystkim okazuje się, że to właśnie historia, moja historia i konkretne etapy z mojego życia najbardziej komuś pomagały.
Naprzeciwko mam siebie rzutnik, dokładnie tak i ja to stwierdzam, a za sobą, bracie, mam tutaj ekran. Dokładnie tak, to kolejna rozkminka. Widzę, spogląda tam koleżanka blondynka. Dokładnie tak, bracie, ja tutaj płonę, a ona chyba siedzi sobie na telefonie. Dokładnie tak, ja mam masę ruchu, więc powiem, skończ siedzieć na tym Facebooku. Żartuję, wiesz, rymuję i wciskam freestyle, wchodzę na ten beat, no bo jestem optymista. Dokładnie tak, optymistą jestem, realistą i mogę nawijać nawet przez sen. Wiesz, o co chodzi, ja tu nie mam zamiaru bełkać. Dokładnie tak, widzę, nauczycielka też patrzy, no i myśli, czy on kozaczy, czy może tutaj będzie jakiś teatrzyk, ale tego nie będzie, to nie spięcie na wokalu, a ja myślę, weź się rozczaruj.
Wiem i jestem przekonany, że jeżeli ktoś jest dobrym człowiekiem w swoim życiu, to czuje się dobrze ze sobą, czuje się dobrze w rzeczach codziennych, w sprawach codziennych i we wszystkich najprostszych sytuacjach. Tak jak mówiłem, żeby uśmiechnąć się do pani w sklepie, kiedy kupujemy bułkę, nie? Która nam wydaje resztę. Żeby się uśmiechnąć, żeby być dobrym człowiekiem. Tak, zależy mi na drugim człowieku Bo wiem, że to daje jemu samemu niesamowitą wartość.
To jest jazda dobra, jak to znam bita, ty chcesz, to się obraź, ej. Mogę lecieć jeszcze szybciej, ale po co? Ja tutaj jestem rap moją mocą, a chciałbym tutaj jeszcze coś poskładać i z wami, jeśli macie ochotę pogadać.
Ciekawe jest również to, że mówisz o rzeczach niezwykle pozytywnych, takim językiem uniwersalnym, można powiedzieć, nie mającym nic wspólnego z Ewangelią. Od czasu do czasu przypominasz tylko o przypowieści o talentach, bo przecież to wszystko jest gdzieś, odsyła do tej opowieści. Czy to jest sposób na ewangelizację?
Jest to jakaś forma, na pewno. Ja tak jak powiedziałem, mam takie ogromne przekonanie, że człowiek, który robi w swoim życiu to, co kocha i idzie z Bogiem, ma taki przedsionek nieba już tutaj na ziemi. I teraz, jeżeli ja komuś taki przedsionek mogę zapewnić, nie wciskając mu go na siłę, ale pokazując mu, jak jest, i on z tego skorzysta, no to cudownie. Dlatego tak, mówię o przypowieściach, bo są dla mnie prawdą, są dla mnie codziennością, są dla mnie sprawą jakby niepodważalną, to, co jest w piśmie. I staram się z tego korzystać do tego, aby inspirować ludzi do zrobienia jakiegoś kroku, a oni później zaczną zadawać sobie pytania. Dlaczego mi się to udało, kto mi w tym pomógł i tak dalej.
Aby świat zdał sprawę sobie, większość ludzi dziś już życiem się krztusi. Nikt nie robi tego, co chce, ale to, co musi, to mnie dobija. A świat raczej zabija, zamiast rozmnażać talenty, o ściany się obija. Zwalając na państwo, na system te sprawy, ja robię swoje. Tylko Bóg jest bez wady, z nim trzeba się urodzić, a później go odkryć. On sam nie przychodzi i mówi dzień dobry. Szukają go młodzi, lecz gubi ich smak forsy, przez którą całe życie Z nim trzeba się urodzić, a później go odkryć.
możesz nie być niczym dobry.
On sam nie przychodzi i mówi dzień dobry. Szukają go młodzi, lecz gubi ich smak
Przez którą całe życie możesz nie być niczym
Możesz go nigdy nie odkryć.
Ten tydzień z Ewangelią ma hasło w formie pytania: dlaczego wierzę, dlaczego nie wierzę, dlaczego ty wierzysz? Bo wiemy, że wierzysz.
<laughs> Wierzę, bo wiara odniosła konkretne skutki w moim życiu. I to, że odważyłem się pójść za radami mojego brata, który powiedział mi, żebym poszedł na modlitwę wstawienniczą i na mszę świętą oraz do spowiedzi z całego życia, odniosło konkretny skutek w moim życiu. Czyli to już nie jest... Są rzeczy, w które się wierzy, a to jest dla mnie prawdą, że to się zmieniło w moim życiu i to jest prawda, o której ja mogę mówić, że to się zmieniło. I mogę mówić o wierze właśnie, bo są rzeczy, w które musimy uwierzyć, no, musimy je po prostu uwierzyć.
I właśnie przez to pomyślałem sobie, że chciałbym zachęcić młodzież, żeby byli pitbullami, pitbullami w sobie, pitbullami w wierze, żeby umieli bronić tej wiary, żeby Chwycili się Pana Boga i się Go trzymali, bez względu na to, co się dzieje, co się dzieje w Kościele, to, co słyszymy w mediach, bez względu na to, co ich dotyka, bo może spotykają chrześcijan letnich w swoim życiu i są zniechęceni, żeby jednak zechcieli być wytrwałymi, wiernymi, wiernymi nawet w swoich domach. Później będą się żenić, będą wychodzić za mąż, żeby byli wiernymi i wytrwałymi w związkach małżeńskich, żeby mieli zrównoważone temperamenty w swoim życiu, choćby w rozmowach z dziećmi. Niesamowite, że można robić to, co się kocha. To jest najważniejsze. Można żyć pasją. Jeżeli, wiecie, rap jest o tyle fajny, że gada o tym, co jest w sercu człowieka.
Im bardziej wierzę w to, co chcę robić, tym więcej osiągam i zachęcam was do tego, żebyście to robili tak, jak robi to PZH, bo oni tak bardzo chcieli robić rap, tak mocno w to wierzyli, że teraz nagrywają w 3/4 Underground Studio, teraz będą nawijać na tej scenie i przy okazji mieli najlepszy debiut, jaki w życiu widziałem.
Pozdrawiam wszystkie ręce w górę! Ej, jesteście tutaj czy nie? Chwilę, po ostatnim jestem też lubię kobiety, porany zastrzyk bez serce. Mam ciągłą presję, czy dotrwam do miesiąca, jednak prawda jest gorzka, wygrana będzie słodka. Zróbcie hałas! Prawidłowo, lecimy dalej.
Silesia, Silesia,
Tego nie ma. Dość patrzenia na ludzki brak myślenia. Dziś sens istnienia w nicość się zmienia. Nikną marzenia, ludzie milkną z wrażenia. Ja mówię stop, dość, koniec! Mam dość patrzenia na ludzki brak myślenia. Dziś sens istnienia w nicość się zmienia.
Mamy nadzieję, że tymi wartościami, które przekazujemy w tym hip-hopie, w tej muzyce serca, w tym, że hip-hop jest właśnie tym, co płynie z serca, tak jak rozmawialiśmy, mam nadzieję, że może się zachwycicie tą miłością, że będziecie żyć tu i teraz zawsze miłością. A gdy przyjdą trudne chwile, to pomyślcie sobie o tym, żeby ludzie wam wybaczali, ale wy żebyście wybaczali ludziom.
Bądźmy ludźmi, jak lubimy coś, to tylko sercem. Którzy marzą, walczą o szczęście i pomimo różnic stwórzmy wspólnoty z ludźmi. Człowiek, podaj rękę bratu. Jak robimy coś, to tylko Serca, którzy marzą, walczą o szczęście i pomimo różnic stwórzmy wspólnotę z ludźmi, człowiek podaj rękę bratu.
Ludźmi.